Siemaneczko, z tej strony eRTeGaMeR, a przed wami kolejny quest, czyli A Missing Cargo. Rozmawiamy z Avelin, która nam mówi, żebyśmy poszukali zaginionej dostawy. Naszym celem jest udać się na Glaceforde, na miejsce, gdzie są frole. Tutaj zwróćcie uwagę, że te dwa pierwsze frole na dwóch pierwszych piętrach mają level w okolicach 50, więc nie jest takim dużym to problemem, ale uważajcie, ponieważ tutaj po lewej stronie nie widać tego przejścia, one jest tutaj, proszę bardzo, tędy się wchodzi. I tu już jest zejście na dół, gdzie są frole na poziomie 70, więc tu już jest trochę ciężej. Także na to zwróćcie uwagę, żeby tu się nie włapać. I schodzicie piętro niżej i tu już jest w miarę proste, ponieważ jest taka droga, która takim bananem lekkim prowadzi nas do samego dołu i tam będzie na nas czekał pewien NPC, o którego musimy zapytać. Jest to tak zwany Chodach. No i rozmawiając z Chodachem, dowiadujemy się, że to jest takie małe podziemia, takie małe więzienie, tego typu sprawy i za chwilę dostajemy w łeb i budzimy się po drugiej stronie tego muru. Jesteśmy kolejnym więźniem w tych całych podziemiach, więc już wiemy, co się stało z tym missing cargo, ponieważ sami tutaj wylądowaliśmy. No i co? Mamy rozmawiać z NPC-ami. Tak naprawdę żaden NPC to nic ciekawego nie wnosi, poza jednym, który stoi tutaj przy tych właśnie drzwiach, czyli na górze ten Archer. Także porozmawiajcie z kim chcecie, ale głównym naszym celem jest udać się do tego elfiego Archera, z którym to musimy porozmawiać i on nam mniej więcej opowie, o co tutaj wszystko chodzi, a mianowicie, że jeżeli do tego więzienia traficie, no to musicie stoczyć szereg bitew, no i jeżeli wygracie, to będzie spoko, jeżeli nie wygracie, no to tu się wasz żywot skończy. Woła was Pit Warden, zaczyna się chwila taka rozmowy, po czym macie walki. Pierwszy, powiem wam szczerze, sprawił mi najwięcej problemów ten przeciwnik, ponieważ strasznie długo go biłem, strasznie myślałem, że już sobie nie poradzę, ale jakoś tam poszło. Drugi z kolei będzie wojownik, no i on już jest troszeczkę prostszy, więc nie ma problemu z nim. Następnie będziecie musieli walczyć z takim łotrzykiem, czyli to jest walka na śmierć i życie. Walczycie z łotrzykiem, po czym naszym celem będzie ten główny boss. Także pojawia wam się czwarty gość, macie tutaj krótką rozmowę, no i będziecie musieli tutaj zmierzyć się z tym Kadekiem, tak? Kadek jest tutaj dosyć wymagającym przeciwnikiem, jak widzicie u mnie się on pokazał aż na poziomie pomarańczowym, także to już jest dosyć wymagający przeciwnik, bije po 900, także no trochę się musiałem tutaj z nim pomierzyć. Oczywiście odpaliłem wszystkie możliwe skille, które pozwoliły mi z nim tutaj jakoś tą bitwę stoczyć, no i po dłuższej walce udało mi się go pokonać. Wyszedłem, no i rozmawiałem z powrotem z elfem, no i elf nam podsunął pomysł, że wie, jak z tego więzienia można uciec, także zaproponował nam, żeby Poprzenosić śmieci z dolnego takiego pokładu, tak jakby z dolnych tych skrzyń na górę tam, ponieważ tam gdzieś słyszał jakieś echo, jakieś takie różnego rodzaju dźwięki, także musicie 3 razy przenieść tam po prostu te śmieci do tego, tak jakby do tych na górze skrzyń. No i potem podejść do elfa i powiedzieć mu, że to się udało nam zrobić, że są śmieci przeniesione i on nam daje krzesiwo. Tym krzesiwem oczywiście zapalacie te śmieci w tym konkretnym miejscu. No i co? Po chwili tak naprawdę mam taką krótką animację. Mniej więcej tam się zapala, no i ten lód, który tam był, się rozpuszcza, a my wpadamy do środka i musimy znaleźć drogę ucieczki, zanim się udusimy, ponieważ tutaj nie ma tlenu i naszym celem jest oczywiście uciec. I docieramy do miejsca, gdzie po prostu nam się zaświeci tutaj ekran i musimy się wspiąć po tych skałach na górę. Tu nas spotka Yeti na wysokim poziomie, także zwróćcie uwagę, tam koło 70 poziomu. I potem możecie użyć teleportu i wrócić do miasta i iść do Evelyn. Rozmawiacie z Evelyn, otrzymujecie nagrodę, przekazujecie, co tam było z tym Missing Cargo i w nagrodę macie Slippery Sole, czyli buty, które wam zwiększają speed o 30%, ale redukują defense o 20% na 10 sekund, 3 minuty cooldowna, a także 1400 srebra, 27k expa, 100 reputacji i 130 Ghost Infusion. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.